Wilczek, czekaj. Las na górę. Lazło. Na górę lazło. Skrzydło B. Nie wiem, czy dobrze idę właściwie. Teraz się... Nie mam bladego pojęcia, czy dobrze idę. What the fuck?
Co tu się do kurwy nędzy wyprawia?
Co? To w tym szpitalu więzili i mięsem ludzkim karmili i się Wendigo zmieni. O ja pitole. Blackwood Sanatorium. Confidential. Skóry spełniam się tak pogłębiałem pod ziemią. Pogłębienie. O ja pitole, dzień 9. What the fuck?
Dupę jeża i kanclerza to jakiś kurwa kosmos.
Ja pitole. Co to jest tam?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Sparta!
Ja pierdolę. Kim jest ten koleś? Sorry, staruszku.
Butelka. Zaświadczenie? Oni tam na zewnątrz umierają, słyszę ich krzyki i płacz. To piekło to jedyne, co po sobie zostaje. W ten sposób Bóg karze mnie za błędy. Nie zdołam odmienić swego losu. Śmierć już na mnie czeka. Jefferson Bragg. Czyli on się tu zamknął przed Wendigo i umarł. Albo się nafaszerował lekami. Dobrze, że w tym kierunku poszedłem. A czekajcie, może a ten obraz, mogę coś z tym obrazem zrobić? Nie, nic nie mogę z tym obrazem zrobić. O, o.
O ja jebie.
Kurwa mać!
Ha?
Nie, nie będę w to strzelał.
Jebany szczur.
Fuck you!
Ha? Miło było chujku jeden?
Chodź tu, kutasie złamany! Uciekaj!
Ja pierdolę.
Przed siebie! Przed siebie! Przed siebie!
Kurde, kurde. Okej.
Żryj to!
Co to? No chuja. Kurwa, kurwa, kurwa.
Nie!
Kurwa!
Pochodnia zgasła,
No kurwa, przecież to niemożliwe. Ja pierdolę.
Latarkę masz. Latarkę masz.
Co tam jest? O do chuja. Kurwa, kurwa, kurwa.
Wrócił! Żryj to!
Starczy ci pierdolcu.
Żryj to! Saltem w dół, kutasie złamany!
Kurwa mać! No! Co do kurwy?
Żryj to! Nie wiem, ile ten obrzęd ma strzałów, ale dużo. Wilczek.
Dobry piesek. Ci, ci, ci. Już dobrze. Cii. Co to było?
Ciii. Ciii, nie ruszamy się. Nie ruszamy się. Nie ruszamy się.
Ań. Siewa.
Patrz.
Kurwa.
Patrz. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
To kurwa. <laughs>
Cholera. No dobra.
Ma moje wyczucie. <laughs>
Gdzie jesteś? Co? Co to? He?
O matko, ja...
Cholera. Co jest? Co?
Daleko od ścian, wiem. Z prawej! Wyskoczył. Wiedziałem! Żryj to!
Kiedy to gówno się skończy? Jakiś jebany koszmar. Okej. Jebać to. Nie wszyscy naraz. Wystarczy dla każdego!
Spierdalaj!
A? Cholera. Okej.
Ja pierdzielę, co to kurde się tu dzieje? What the fuck? Won do klatki!
O Jezus.
Ja pierdolę!
O Jezu. Kurwa. Kurwa, kurwa.
Kurwa mać!
A tak?
Spierdalaj do pederasto chędożony!
Mam go. Nie, o wpyty, o kurwa.
O nie! O nie! O nie! O nie!
Cholera. Niedobrze.
Szybki jest! Spierdalaj! Drugi jest? Żrycie! Gdzie jest wilczek? Matko Boska!
Ja nie mogę już, po prostu słów mi braknie. Co to kurde się tu dzieje? Biega! Biega złamas! Cholerny dendrofil. Skałofil właściwie, nie wiem. Górogrzmot. Cholera, nie wiem. Cholera jasna, tu coś zaraz będzie. Coś zaraz będzie. Wiedziałem!
Kurwa!
O! Zablokuj, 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 zablokuj. Spowolnimy je.
No, piesku. Wskakuj. Wszystko gra. Spoko, loko. Widzimy się po wszystkim, ha?
Piesek nie chce? Czemu piesio nie chce? Spierdalaj! To! Aaaa! Fuck yeah!
Ej, ludzie! Ruchy! Musimy znaleźć Majka, no już!
Hej, no, trochę mam już dość, wiecie? Może idźcie beze mnie.
Pokrzep.
Nie, nie zostawimy cię, Chris. Idziemy wszyscy razem. Najwyżej Mike poczeka.
Mike? Mike ma się o wiele lepiej bez was. Mike ma się bardzo dobrze bez was. Byście go tylko spowalniali. Mike to jest Wendigo killer, dosłownie. Mike ciśnie. Mike ma kody na amunicję chyba ta. Totemik. Czerwony. Josh będzie Wendigo? O kurza, blada mać. O ja pitole.
No i chuj. Mike musiał je zamknąć, kurde. Nie no, musi być jakaś inna droga.
Właśnie nie chciałem dlatego zamykać, bo tak myślałem, że jak oni będą szli za...
Hej, hej! Może tędy? To znaczy, no, to próbujemy?
Innej opcji chyba jednak nie mamy, co?
Okej, to jest naprawdę ostatnie miejsce, w którym chciałabym teraz być.
No nie sądzę. Może żołądek Wendigo będzie ok?
Kto przodem?
Co?
Może pani. Nie jest źle. Jak myślisz, to tunel do sanatorium?
No raczej, że tak, bo niby dokąd?
Raczej nie.
No nie sądzę, żeby to był tunel do sanatorium. Albo może, jeżeli schodzą, schodzą.
Chris, wiem, że jesteś starana, ale musimy się streszczać, okej?
Staram się aż.
O co to tam tak? Boże, ja mam takie wrażenie, że ona będzie Wendigo.
Hej, a chyba powinniśmy to zamknąć, nie? No ale jeśli coś za nami lezie?
Ta, spoko, zamykaj. Ale czas nas goni. Dołączysz za moment, proszę?
Tak!
Cholera. Serio? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby ona sama szła. Mam bardzo złe...
Halo?
Ashley?
Kto tam? No kto? Jessica? To ty?
Ale Wendigo potrafi naśladować. Wróć do grupy.
Halo?
Wróć do grupy.
Boże!
Wendigo potrafi naśladować głosy. W książce tak było napisane. Ja nic nie widzę.
Ludzie, tak się cieszę, że was widzę.
Dobrze, że nic ci nie jest.
O nie. Mamy pecha.
Wow, bosko.
Drabiny szlag trafił, za cholerę się tam nie dostaniemy.
Nie, chyba dam radę. To coś jak ścianka wspinaczkowa. Ja idę dalej. W schronisku będzie bezpiecznie, ja idę po Majka.
Powodzenia!
Sevenfold, twoje komentarze są tak nieinteligentne.
Ale go potraktowali, co? Oczywiście ona sama zostanie. Skocz, pierdzielić się tam będziemy.
You can live your dream.
Live your dream! Woo! Cholera, zaraz, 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 zaraz. Reggio 91, dzięki za suba, witamy w Dziabąkach ponownie, dzięki za wsparcie. I pamiętaj, you can live your dream.
No dajesz. Kurwa dajesz.
Coś tu jest? A tu coś jest.
No dobra.
A tu coś jest. Tam jest zeskocz. Aha, okej. Fuck you!
Co to było?
Nie wiem, ale dobrze, dobrze nie brzmiało. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że poszedłem tutaj zamiast... Co to było? Co to było?
Cholera! Zostań tam!
O kur...
Hej, tutaj! Proszę!
Aja!
A ja! <laughs> Home run, bitch!
Wow.
O, zdefiniuj okej.
Żyjesz na przykład?
Ta! Czyli jest okej.
Tak. Co ty tu robisz swoją drogą?
Chciałam cię ostrzec przed Wendigo.
Już nie musisz. Poszukajmy wejścia do gniazda tego kutasa.
A czemu broń zostawił? No nie! Czemu? Czemu? Mógł tą rurę tam wpakować, a tu sobie wziąć. Czemu?